Każdy piłkarz ma swój indywidualny styl grania. Jednak tylko nieliczni potrafią wykonać zagranie, które będzie słynne na całym świecie, a także zapisze się w kartach historii sportu. Takiej sztuki dokonał legendarny Antonin Panenka, prekursor wykonania rzutu karnego w iście widowiskowy sposób. Cześć, z tej strony Mateusz, witam was w pierwszym odcinku programu Oblicza Futbolu. A dzisiaj, w tym premierowym odcinku, odpowiemy sobie na pytanie, skąd się wzięła Panenka? Urodzony w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku reprezentant Czechosłowacji w trakcie swojej ponad dwudziestoletniej kariery nie odniósł zbyt spektakularnych sukcesów, jeżeli chodzi o piłkę klubową. Za największe należy uznać osiągnięcia z Rapidu Wiedeń. To właśnie tam sięgał po tytuł ligowy, a także trzykrotnie po Puchar Krajowy. Życiowym sukcesem było jednak zdobycie tytułu Mistrzów Europy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym. dwudziestego czerwca w rozgrywanym na belgradzkim stadionie wielkim finale o triumfatorze turnieju miał rozstrzygnąć konkurs rzutów karnych. Pierwszych siedmiu wykonawców zmierzących się reprezentacji Czechosłowacji oraz R F N nie pomyliło się, lecz jedenastki nie strzelił w końcu Ulrich Henes, który posłał futbolówkę nad bramką. Następnie do rzutu karnego podszedł Panenka. Ofensywny pomocnik nie tylko pokonał legendarnego bramkarza Seppa Maiera, co przyniosło złote medale dla graczy Czechosłowacji, lecz także uczynił to w wyjątkowy, niezwykle widowiskowy sposób. Od tego momentu nazwisko Panenki stało się słynne w całym środowisku piłkarskim i stan ten utrzymuje się do czasów współczesnych. Stojący naprzeciwko Maiera Panenka wziął bardzo długi, co najmniej kilkumetrowy rozbieg. Pod koniec sprintu rozpędzony piłkarz gwałtownie zwolnił i zamiast soczystego uderzenia na bramkę zdecydował się delikatnie podciąć futbolówkę. Golkiper R F N wykonał paradę w lewą stronę. Piłka natomiast spokojnie wpadła do siatki mniej więcej w środkowej części bramki. Uderzenie Panenki wprawiło w zachwyt kibiców i to nie tylko tych, którzy znajdowali się na stadionie. O jego zagraniu zaczęto mówić w całym piłkarskim świecie i do dziś stanowi przykład tego, że wykonanie rzutu karnego może być nie tylko skuteczne, lecz także efektowne. Ta sytuacja idealnie obrazuje, jak jedno zagranie może wpłynąć na postrzeganie piłkarza. Wydawać by się mogło, że nadanie czyjegoś nazwiska konkretnemu wydarzeniu, obiektowi przypada jedynie wirtuozom danej dyscypliny. Jako przykład można podać stadion Diego Armando Maradony w Neapolu. Doczekał się tego dopiero po swojej śmierci. A przecież czeski zawodnik oprócz fenomenalnych rzutów wolnych i karnych niczego ponad poziom, który prezentowali inni o tych samych umiejętnościach, nie pokazał. W końcu nawet dzisiaj publikowane są nagłówki w stylu: były piłkarz reprezentacji Czechosłowacji Antonin Panenka, który zasłynął z nietypowego wykonywania rzutów karnych. Nic więcej. Ciągłe odwoływanie się do stałego fragmentu. Fenomen niczym Nirvana w latach dziewięćdziesiątych.
Mogliby przecież nagrać dziesięć płyt, a i tak każdy wspominałby jeden utwór. Smells Like Teen Spirit. To samo z Czechem. Mógłby zagrać dziesiątki wybitnych spotkań, a w pamięci pozostaje rzut karny przeciwko R F N. Poza czterema latami spędzonymi w Rapidzie, znaczną część swojej kariery rozegrał w swoim rodzinnym mieście. To w Bohemians Praga zbudował swoją całkiem solidną markę. Zaliczył dwieście trzydzieści występów, w których zdobył siedemdziesiąt sześć bramek. Mimo iż rynek transferowy nie był rozwinięty w takim stopniu co dzisiaj, nie brakowało zainteresowania zagranicznych klubów. Panence jednak przez długi czas zakazywano wyjazdu. Jak mówił, jeśli ktoś miał ofertę i chciał wyjechać, musiał mieć skończone trzydzieści dwa lata i pięćdziesiąt występów w reprezentacji. To było takie salomonowe rozwiązanie, bo działacze mogli powiedzieć, że wyszli naprzeciw oczekiwaniom. Możecie wyjechać, ale wpierw musicie spełnić kilka warunków. Mówili nam piłkarzom. Była korzystna oferta z Lokeren, nie puścili mnie jednak. Nie masz trzydziestu dwóch lat, więc nie wyjedziesz, usłyszałem. Brakowało mi miesiąca, musiałem więc czekać. Wtedy za wyjazdy wszystkich zawodników, trenerów odpowiadała i kontrolowała to organizacja o nazwie Pragosport. Nie wiedziałem więc nawet dokładnie, kto faktycznie mnie chce, kto jest zainteresowany, żeby mnie do siebie ściągnąć. Szef Pragosportu mówił mi, że największe zainteresowanie było mną. Były oferty z Hiszpanii, Belgii, Szwecji. Jak się okazało, zamiast Rapidu Wiedeń mógł wybrać klub z Hiszpanii. Była też propozycja z Hiszpanii. Pięć razy korzystniejsza finansowo niż z Austrii, ale rozważyłem wszystkie za i przeciw. Miałem już trzydzieści dwa lata. Pomyślałem, że grając w Hiszpanii, gdzie niewielu mnie zna, w zespole, który walczy o utrzymanie, to różnie może być. Wybrałem więc Rapid. Prekursorskie wykonanie jedenastki zbudowało mu metaforyczny pomnik, który stoi do dziś. W Hiszpanii powstało nawet czasopismo nazwane na jego cześć, publikujące regularnie treści piłkarskie. W późniejszych czasach niejeden piłkarz zapragnął wziąć przykład z czechosłowackiego pomocnika. Zlatan Ibrahimovic, Andrea Pirlo, Zinedine Zidane czy Leo Messi to zaledwie garstka zawodników, którzy zdecydowali się powtórzyć zagranie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Zdecydowanie najbardziej zbliżone do pierwowzoru, biorąc pod uwagę czynnik emocjonalny w spotkaniu, było uderzenie Zizou, który zamienił jedenastkę na bramkę w finale mundialu w dwa tysiące szóstym roku. I właśnie w taki sposób powstawała legenda Antonina Panenki. Mała prośba do was, jeżeli macie temat, który chcielibyście zobaczyć w przyszłych odcinkach z oblicza futbolu, oczywiście zachęcam do podzielenia się w komentarzach. Przypominam także, że z kodem YouTube sześćset macie możliwość rejestracji na stronie BetFan i dzięki temu możecie zgarnąć zakłady bez ryzyka nawet do sześciuset złotych. Ja wam więcej czasu już nie zabieram, trzymajcie się i do usłyszenia.